Proszę dwa kroki tam.
Jeszcze nie chcą kasy, jest dobrze.
I co ty, chamie? Co ty, chamie, zrobiłeś mi? Popatrz, jak ja teraz wyglądam! A teraz kuwa to, kuwa to! Bierzesz i bierzesz następną, tak? A teraz co? Bierzesz... Ja... Bierz mnie! Bierz mnie, popatrz! Obiecywałeś! A co mówiłeś? Co mówiłeś? Będę odkurzacze sprzedawał, będziemy mieli jak w niebie i co? Mnie kuwa tak urządził! Opie, poczuł jak kopie! On kopie! A ja się dowiedziałam! Ja tu specjalnie przyjechałam! A oni mi mówią tak! Marcin, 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 co chce inną! No i co, kuwa? I wziąłeś sobie inną, tak? A łańcuszki, a pierścionki, duper szwance! A ja to co? Na samym szarym końcu! Marcin, proszę cię, Marcin, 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 ale patrz, kuwa, już robić, robić nie musisz, robić nie musisz, chłopie, już zrobione twoje!
O, żeście ją wzięli.
Prawdziwego tego! No. Ojej, obiecywałeś!
Skąd żeście ją wzięli?
Teraz obiecywałeś! Ojej, czyli co?
Od czasu do czasu ją odwiedzić.
Czyli jednak nic, nic z tego nie będzie, odwiedzisz, ale, obiecuj, ale obiecujesz raz w tygodniu.
Od czasu do czasu ją odwiedzić. Odwiedzę cię. Odwiedzę. Obiecuję, będę raz.
Dziękuję bardzo.
Po pięć minut.
Super, no to trzymaj się, nie?